Jak wiadomo, od kilku, jeśli nie od kilkunastu tygodni na całym świecie króluje ta sama informacja. Na samym świecie najważniejszym newsem jest życie, a także i śmierć największego celebryty, jaki pojawił się w tym dziesięcioleciu. W zasadzie jest to patocelebryta, a konkretnie chodzi oczywiście o koronawirusa. Na chwilę obecną w Norwegii zarażonych jest dwadzieścia pięć osób, które podobno czują się całkiem dobrze. Ale ludzie się boją, ludzie panikują i wykupują w sklepach towary na tak zwaną czarną godzinę. Dlatego ja, żeby już bardziej wszystkich ludzi nie stresować i nie denerwować, w dzisiejszym podsumowaniu miesiąca w Norwegii przedstawię same pozytywne informacje. Zapraszam. Polacy są najliczniejszą grupą emigrantów, którzy mieszkają i żyją w Norwegii. Na chwilę obecną według statystyk jest to powyżej stu dziewięciu tysięcy osób. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy z nich to mężczyźni, a trzydzieści dziewięć tysięcy z nich ponad to kobiety. I w roku dwa tysiące osiemnastym, z tego co podaje S S B, do Norwegii wyjechało szesnaście i pół tysiąca nowych osób. Niestety nie ma danych statystycznych, ile osób wróciło do Polski. Jednak pomimo wszelkich perturbacji, wszelkich złych i negatywnych opinii, które pojawiają się w internecie i w prasie i wśród rozmów, Norwegia cały czas jest ciekawym i interesującym miejscem dla osób, które wyjeżdżają do Polski, żeby zarabiać pieniądze poza Polską. Czy to dobra informacja? Ocencie sami. I tutaj zacznę kontrowersyjnie, ponieważ według statystyk podawanych przez policję, to w ścisłym centrum Oslo dochodzi do największej ilości przestępstw w Norwegii. Jest to procentowo dwanaście procent wszystkich przestępstw, które są popełniane na terenie Norwegii, a liczbowo w ścisłym centrum Oslo doszło do ponad trzydziestu sześciu tysięcy przestępstw i to jest znowu ponad połowa wszystkich przestępstw, do których doszło na terenie Oslo. A czemu przedstawiam tą informację jako dobrą? Ponieważ nie mieszkając w ścisłym centrum Oslo, możesz być praktycznie pewien, pewna, że przestępstwo Cię nie dotknie i będziesz bezpieczny. Dlatego kolejna bardzo dobra informacja skierowana jest do tych osób, które w najbliższym czasie chcą kupić nowy samochód i planują, że będzie to samochód elektryczny, ponieważ już w najbliższym czasie na terenie Norwegii będzie można kupić jeden z najdroższych, jeżeli nie najdroższy samochód elektryczny na świecie, kosztujący ponad dwadzieścia jeden milionów koron, samochód Pininfarina Battista. Jeżeli jednak jesteś widzem, który jest naprawdę zainteresowany tym zakupem, to musisz się śpieszyć, ponieważ na rynek całego świata przeznaczone zostało tylko sto pięćdziesiąt sztuk tego auta, a na rynek norweski zaledwie będzie tych sztuk kilka. Ja jestem bardzo zainteresowany, dlatego już zbieram, chociaż nie, bo nie mam niestety więcej niż jedną nerkę na sprzedaż, dlatego myślę, że odpuszczę sobie tym razem zakup tego samochodu. Być może jak będzie model wersja dwa, to wtedy się zastanowię, sprzedam kilka nerek w mojej rodzinie, ale na chwilę obecną tych nerek nie mam zbyt dużo do sprzedaży, dlatego, tak jak wspominałem, sobie po prostu odpuszczam.
W lutym norweskie Ministerstwo Sprawiedliwości przedstawiło swój projekt zmian w prawie, który miałby poprawić bezpieczeństwo na drogach. Zgodnie z założeniem tego planu, kierowcy zagraniczni, którzy mają tymczasowe pozwolenie na pobyt w Norwegii, jeżeli popełniają przestępstwa, które są znaczne i są przestępstwami drogowymi, mogliby być wydalani z Norwegii. Powiecie, nie jest to dobra informacja, ponieważ jest wielu polskich kierowców w Norwegii. A ja Wam powiem, moim zdaniem jest to bardzo dobra informacja, bo wszystko, co poprawia bezpieczeństwo na drogach, czy norweskich, czy polskich, czy szwedzkich, czy duńskich, czy czeskich, czy jakichkolwiek innych, jest dobrym pomysłem, a osoby, które popełniają dużo przestępstw, dużo wypadków, po prostu nie powinny używać samochodów i powinny jeździć drogą, ale na przykład autobusem na miejscu pasażera. Takie jest moje zdanie, dlatego uważam, że to jest dobra informacja i przedstawiam ją. A jak wiemy, słyszało się wiele o osobach, niekoniecznie oczywiście Polakach, którzy jadąc pod wpływem alkoholu, czy na przykład jadąc w zimie po śniegu na letnich oponach, popełniali naprawdę konkretne, konkretne katastrofy, przy których ginęły osoby. Także aha, i kolejną dobrą informacją jest to, że norweska grupa A H A ze swoją piosenką Take On Me, Take On Me na YouTubie, w serwisie YouTube ma ponad miliard wyświetleń i jest to piąta piosenka nagrana, piąty utwór, piąty teledysk, który został nagrany i przygotowany w dwudziestym wieku. Pierwsze dwa to Guns N' Roses, Queen i Nirvana. A H, Take On Me jest piąta, także gratulacje. I zapytacie być może, ale co mnie to obchodzi? Nie wiem, ale to dobra informacja. Jako mieszkańcy Norwegii prawdopodobnie mniej lub bardziej, ale zetknęliście się już z tak zwanymi wolnymi programami. Wolny program polega na tym, że kamera pokazuje jakąś czynność czy jakąś drogę, na przykład podróż pociągiem, czy przygotowanie pizzy, czy rąbanie drewna, bez montażu, jako taką ciągłą czynność, gdzie widz po prostu sobie siada i relaksując się ogląda, kontemplując tą rzeczywistość. Jako cel programu podawane jest to, żeby właśnie zwolnić, pokazać, że można wolno, nie trzeba się śpieszyć, żeby się zrelaksować i kontemplować rzeczywistość. I jak widać, tych osób, które lubią takie programy, oglądają takie programy i kontemplują tą rzeczywistość podawaną przez N R K, e, i żyją wolniej, jest bardzo dużo, ponieważ co jakiś czas, nawet dosyć często, przygotowane są nowe wydania takiego programu. Najbliższy pojawi się w lipcu i będzie trwał aż pięć tygodni i będzie to podróż rowerowa, przedstawiana w formie tego właśnie wolnego programu z wszystkim naokoło, co będzie widoczne. Także osoby, które się nie zetknęły albo zetknęły i lubią, już niedługo będą miały taką możliwość. Ja ze swojej strony uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra informacja. I to już wszystko, co dla Was przygotowałem w tym tygodniu. Mam nadzieję, że te dobre informacje się Wam podobały. Zacząłem od koronawirusa, na koronawirusie i skończę, ale pamiętajmy jednak, że prawdopodobnie wszystko będzie dobrze. Na razie.